Lodowy bananek już do odebrania w Fortnite, jak go odebrać, właśnie wam to pokażę, może go zdobyć każdy i jest to całkowicie prezent legalny i darmowy. Powiem wam również o Isabelle i o kilku innych darmowych rzeczach, więc koniecznie obejrzyj ten materiał, bo na pewno tego nie pożałujesz, ale wy, drodzy widzowie, pamiętajcie teraz, żeby szybko walnąć subika, łapeczkę w górę i napisać, czy odebraliście już bananka, czy dopiero będziecie odbierać. Lecimy po 80 subów, także mega dziękuję każdego subika i pamiętajcie, żeby kodzik SayKamstar szybko wpisać teraz do sklepu, za to, że codziennie jest odcinek, live'ik na tym kanale YouTube, także zapraszam. Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, followujcie, a my lecimy z tematem odcinka. Jak wiecie, możemy odebrać już bananka, bądź nie wiecie, bo generalnie bananek się roztopił, dokładnie tak. Wbijamy sobie tutaj i teraz jak tego bananka odebrać? Generalnie mieliśmy tutaj kilka teorii, no że po prostu będzie on dostępny na przykład po otworzeniu wszystkich tutaj prezentów po prawej stronie, czy na przykład mieliśmy teorię, że będziemy patrzeć w ogień, no i wtedy będziemy mogli otworzyć. Ja osobiście patrzyłem w ten ogień chyba z 3 godziny, no i niestety to totalnie nic nie dało. Również sprawdzałem teorię z otworzeniem prezentów i to też nic nie dawało, także widzowie mnie o tym informowali, więc te teorie były błędne. Aczkolwiek ja w poprzednich materiałach mówiłem wam, że wypatrujcie 10 dnia eventu, bo prawdopodobnie tego dnia bananek pojawi się w Fortnite. I jak widzicie, 10 dzień i ja osobiście trafiłem. Jak odebrać pana banana? Generalnie wchodzimy sobie tutaj do tego schroniska, następnie bierzemy prezenty po prawo i dokładnie ten duży prezent, czyli od Fresh Aury, odbieramy sobie go, dokładnie w tym miejscu jest pan banan, odbieramy sobie ten prezencik, wbijamy, klikamy sobie otwórz i każdy ma go już rozpuszczonego, można sobie go otworzyć. No i banana właśnie, uwaga, uwaga, zdobyliśmy, pan banan odebrany, polarny skórek, jak widzicie, zdobyty. I naprawdę mega fajnie, bo teraz wszystkie najważniejsze rzeczy z tego eventu mamy już odebrane. Także osobiście polecam wam mega go zgarnąć, oczywiście mega spoko skinek i warto go zgarnąć. Wszystkie osoby, które robiły ten błąd na przykład z Discordem, odbierały go przez Discorda, czy w jakieś inne sposoby, lepiej zmieńcie hasła, normalnie go można zdobyć, więc nie ma co kombinować. No i jeszcze wam powiem szybko na temat Isabelle, bo też mam strasznie dużo pytań, jak odebrałem tą Isabelle. Generalnie jeśli ktoś jej jeszcze nie odebrał, sposób na Isabelle jest taki: otwieracie te 6 prezentów i po otworzeniu ich od razu możecie otwierać sobie ten duży prezent, czyli ten od Fresh Aury i zdobywacie również panią Isabell za darmo. Także otwierajcie ten prezencik, zdobywajcie, bo oba skiny można już dostać. I kolejna rzecz, było dużo informacji o 1000 fałdolców za darmo jako ukryty prezent i o tym też muszę wam teraz powiedzieć. Generalnie 1000 fałdolców to był fake i clickbait i o tym akurat właśnie wam nagrałem materiał. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, sprawdź sobie w opisie, tam jest właśnie link do tego filmu. W skrócie, dużo osób po prostu nagłaśniało, że jest gdzieś tu ukryty prezent, że można właśnie w tej skarpecie czy coś znaleźć 1000 fałdolców, że może gdzieś to tutaj będzie, że trzeba tego szukać i ja ten temat sprawdziłem, nagrywałem o tym materiał I generalnie nie ma żadnych fałdolców za darmo niestety, nie da się zdobyć, nigdzie tutaj też ich nie ma. Także jeśli wyczekujesz ukrytego prezentu, w którym jest 1000 fałdolców, gdzieś tutaj w tej skarpecie klikasz, tego niestety nie znajdziesz. Przynajmniej w obecnej chwili tego nie ma, to jest na 99% fake i tego na bank nie będzie. I też oglądajcie właśnie materiały uważnie, ja was na przykład zawsze informuję o takich fejkach, więc sprawdzajcie mój kanał, no bo na przykład o tym wrzuciłem, bo dużo osób strasznie się nacięło na te 1000 fałdolców, no i po prostu nie oglądajcie nawet właśnie takich kanałów czy jakichś właśnie filmów, które takie rzeczy wrzucają, bo totalnie i tak wam nic nie da, więc na razie można brać tyle, czy fałdolców nie ma, aczkolwiek chcę wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, którą warto jeszcze sprawdzić, tego część osób na pewno nie ma, a osobiście to polecam, wejdź sobie tutaj w nowe zadania, następnie wejdźcie sobie tutaj w zakładkę Festiwal Zimy i koniecznie zróbcie sobie tą zakładkę. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy dwie rzeczy. Pierwsza to jest lotnia, za wykonanie 7 wyzwań dostajesz lotnię, a za kolejne 3 wyzwania dostajesz również taki plecak lamy. Można to wszystko dzisiaj odebrać. Jak widzicie, ja mam kolejne 3 zadania, mogę lamę zdobyć. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na streamach strasznie dużo osób pyta się, skąd mam lotnię, skąd wziąć taką fajną lotnię. I dużo osób nie robi tych wyzwań, bo prezenty są mega nahypowane, a te wyzwania niestety nie są. Teraz pokażę Wam lotnię, którą sobie odebrałem oczywiście i jest to dokładnie ta lotnia, deska Śniegomandosa, no i możemy sobie ją zdobyć. Dlaczego warto? Pierwsza sprawa, mega łatwo ją się robi. Parę minut i masz zrobione. Kolejna sprawa, ma ona aż 3 style. Jak zobaczycie sobie, właśnie ona ma kilka styli, warto sobie ją odebrać. I też od razu Wam dodam, że jest to praktycznie ta sama deska, która była po prostu dawana za ekipę Fortnite i to też Wam od razu przypominam, jeśli ktoś nie kupił jeszcze ekipy Fortnite, zastanówcie się, czy nie chcecie, bo taką dokładnie lotnię można teraz zdobyć z ekipy, także jeśli ktoś by chciał na przykład taką lotnię odebrać, to przejdziemy sobie szybko do ekipy i Wam jeszcze ją oczywiście tutaj pokażę i powiem Wam jeszcze o kilku innych fajnych rzeczach, na które musicie koniecznie, ale to koniecznie teraz zwrócić uwagę. Gdzieś tutaj powinniśmy mieć ekipę, proszę bardzo, jest i jak widzicie, to jest dokładnie ta lotnia i warto ją sobie ogarnąć. Ja osobiście mega ją polecam. Jedyny minus, że jest to praktycznie ta sama lotnia, która jest teraz za darmo rozdawana, więc trochę średnio, ale jeśli kupisz teraz ekipę, kupisz sobie właśnie to, to masz na przykład właśnie skina, 1000 fałdolców, lotnię, zestaw bonusowy, który Ci się nalicza etapowo za kupowanie ilości ekipy, karnecik albo zwrot 950 fałdolców za karnet, jeśli już go masz, i następną ekipę również dostaniesz całkowicie za darmo. Nie wiem, czy można ją podejrzeć, chyba jej jeszcze nie ma, ale będzie to taka Dr. Sloan w kurtce, więc jeśli ktoś sobie tego nie ogarnął, koniecznie się zastanówcie. I jeszcze mam coś Wam do powiedzenia. Oczywiście pamiętajcie, żeby odebrać skina niebieskiej Isabelle. Jeśli ktoś nie odebrał, to niebieska Isabelle dokładnie będzie w tym miejscu, jeśli jej nie odebraliście, za 0,00 zł, jeśli wbijecie przez Epic Games Launcher. Także odbierz ją również koniecznie. Teraz Wam pokażę, jak ona wygląda. To większość osób ma, ale jeszcze przypominam, bo nie warto, żebyście ją przegapili. Naprawdę zgarnijcie. Jedyne, co musicie zrobić, wbić do Fortnite'a przez Epic Games Launcher, I zyskujecie ją całkowicie za friko, można to podobno zrobić na telefonie, można przez GeForce Now. Jeśli ktoś nie ma kompa, ogarnijcie, bo niedługo będzie znikać ze sklepu. I jeszcze jedna rzecz, o której Wam powiem, to przecena na super giga pakiet. Dlaczego Wam o tym mówię? Nie nagrywam takich rzeczy, ale tutaj naprawdę mamy do czynienia ze świetną promocją. Zestaw Mroczne Odbicie jest w Fortnite, to może wiecie, nie wiecie, jest on troszeczkę ukryty, bo jest on tutaj właśnie w połowie tego. Jeśli ktoś chciałby ten zestaw kupić, osobiście mega polecam. Wpisz sobie kodzik SayKamstar, kupcie go, jeśli Wam się podoba. Dlaczego? Dlatego, że ma teraz 50% obniżki. To jest coś niesamowitego, że Fortnite walnął nam tak dużą obniżkę. Ten pakiet normalnie kosztował 60 zł. Jeśli ktoś go nie kupił, macie okazję kupić go teraz za 28 zł i mówię wam dlatego, że naprawdę jest to świetny deal. Ja sam się zastanawiam, czy go nie kupić i szczerze polecam głównie ten skin. Ja akurat tego skina, właśnie skiny tych giermków, tych rycerzy mam Black Knighta, giermka i inne właśnie wersje rycerskie, więc ja tak troszeczkę tutaj nie fajnie patrzę na ten pakiet, no bo i tak mam już tego skina w innej wersji po prostu, aczkolwiek tutaj mamy dziką kartę w wersji Kevinowej, mamy właśnie takiego rycerza i mamy jeszcze tego Bambika i dodatkowo tego kilo, więc osobiście mega Wam polecam pod tą rycerkę. Jeśli nie ma żadnej rycerki, kup sobie ten pakiet, jest to naprawdę dobra cena, 28 zł, jest to jak za darmo za ten pakiet, więc jeśli chcesz tego bądź tego skina, opłaca Ci się kupić. Tak jak mówię, ja bym to kupił, sam się zastanawiam, aczkolwiek ja mam rycerzy, mam tych white cardów już chyba z dwóch i tak w różnych wersjach, więc mnie aż to tak nie kręci. Również przypominam Wam jeszcze o tych pakietach, ale głównie chodzi mi o pakiet ten. Dlaczego? Też dużo osób pyta, Kamstar, tańsze fałdolce, czy da się ratowanie świata, jak to ogarnąć? Pamiętajcie, że są takie pakiety z ratowania świata i ten pakiet możecie kupić za 56 zł teraz. Prawdopodobnie za jakiś czas będzie również obniżka. Patrzcie na to, dlatego że ten pakiet zawiera na przykład takiego robota, wiem, jest słaby, zawiera kilof, wiem, jest słaby, ale zawiera ratowanie świata i zawiera 1000 fałdolców. Dlaczego o tym mówię? Bo jeśli ten pakiet będzie przeceniony, prawdopodobnie będzie przeceniony jakieś 15-20 zł, więc będzie się go opłacało praktycznie kupić dla samych fałdolców, a masz również darmowe ratowanie świata na zawsze. Dużo pytań z tym pakietem, dużo osób go już zaczyna kupować, bo ja też go promuję, bo są to po prostu opłacalne rzeczy, jeśli ktoś nie ma ratowania albo podoba mu się skin. Zobaczcie sobie to, kupcie, ratowanie to taka gra PvE, bardziej tam po prostu walczycie właśnie z zombiakami, no ale generalnie warto sobie ogarnąć, bo naprawdę pakiety są ciekawe. Sorry, że wyszedł taki długi odcinek, ale chciałem Wam powiedzieć o wszystkim, dlatego, że dużo osób pyta się mnie, jak ogarnąć jakby fałdolczyki taniej, nie wie o jakichś promocjach, nie wie o tych skinach i naprawdę uwierzcie mi, że dużo osób nie wie dalej, jak odebrać Isabelle, jak odebrać bananka, bo wczoraj robiłem <laughs> wieczorem streama na tym kanale i dosłownie cały czas ludzie pytali się, jak tego banana odebrać, więc sorry, jeśli wiedziałeś wszystko o tym, wybacz, po prostu nie oglądaj tego odcinka. Jeśli nie wiedziałeś, cieszę się, że mogłem Ci pomóc. I widzu, wpisz ten kodzik tylko do sklepu, zostaw tego suba, łapeczkę, wbij na socjale, a ja Ci dziękuję i życzę miłego dzionka i jeszcze wesołych świąt. Trzymajcie się do następnego, siema!